Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Czasem mam wrażenie, że przeżywam déjà vu, bo w zeszłym roku robiłam porządek na parapecie, no i w tym roku też macie okazję mi towarzyszyć. Ale nie tylko, przejrzymy sobie wszystkie rośliny parapetowe, powiem Wam, co będę tutaj wykonywać. Myślę, że mycie okien to sobie darujemy, w sensie ja ją umyję, ale Wy nie będziecie mi w tym towarzyszyć. A jeszcze Wam coś pokażę, co fajnego znalazłam w ikea i do tego przejdziemy też za moment, więc zapraszam Was do filmu. Więc no, słuchajcie, znalazłam sobie taką fajną półeczkę, więc myślę, że gdzieś ją tutaj zaaranżuję i no, części roślin myślę, że nie tyle co się pozbędę z domu, co po prostu zmienią miejsca lub po prostu, no nie wiem, postaram się coś tu pozmieniać, bo jak widzicie jest... Zacznę od grudnika. Mam wrażenie, że grudnik mi się bardzo postarzał. Jak widzicie, łodygi się robią takie zdrewniałe. Mimo że go dość regularnie podlewam, widzę, że coś tutaj mi uschło, coś no nie poszło mi zbyt dobrze w tym roku, on wymaga odświeżenia. Ogólnie to też wymaga prysznica. Jak widzicie, no on puszcza sporo młodych, ale zdecydowane odświeżenie się, ucięcie tych roślin, podcinanie sadzonek by mu się przydało, więc na pewno prysznic i jakieś zmiany, więc mam nadzieję, że nie zapomnę, bo on już jest na takim etapie, że może być... O, w ogóle patrzcie, co tu się wydarzyło. No, nie będziemy komentować. Kolejną rośliną na parapecie jest hoya albo marginata. I ona sobie tu fajnie radzi. Myślę, że nawet tutaj zostanie. Co do osłonki przydałaby się jakaś tutaj zmiana, bo nawet ona nie pasuje, albo obcięcie tego brzegu, żeby ona tam weszła, bo tak tu nie wygląda zbyt atrakcyjnie. Wypuszcza jakieś nowe liście, stara się jak może dziewczyna. Nie wiem, czy widzieliście mój odcinek o hojach. Zajrzyjcie, może Wam się spodoba. Dobra, to odstawiamy sobie kolejną kandydatkę. Anthurium clarinervium. I ja tu sobie obiecuję, za każdym razem jak chwytam je w dłonie, że owinę sobie tutaj wszystko spagną. No i poczekam, aż mi jakieś konkretniejsze korzenie wypuszczą. I tutaj jeszcze są takie dwa małe pypki, które wskazują, że być może pojawi się jakaś nowa sadzonka. I tak w sumie dlatego trzymam ją, ale myślę, że już dłużej nie będę i po prostu dam mu szansę, żeby sobie fajnie tu mi podrósł trochę, żeby ukorzenić go, zmienić mu doniczkę wtedy do mniejszych dwóch, nie wiem, może komuś podarować, niech też kogoś innego cieszy, nie tylko mnie. Więc kolejna roślina, no i moja gwiazda, słuchajcie, to jest moja taka ulubiona w sumie. Ja bardzo lubię wszystkie te rośliny i każda ma jakieś tam inne ukryte zalety.
Niektóre wady, ale to jest jedna z których bardziej lubię. W ogóle ja tu mam doniczkę, z której jeszcze nie ściągłam etykietki i za każdym razem <laughs> pokazuję. Chodzi mi o roślinę Sansevieria Star Green Granite. Czyż nie jest piękna? Roślina mateczna jako tako nie rośnie. Czemu mówię, że jest rośliną mateczną? Bo ona mi dała sporo dzieciaków. Tu w środku jest jeden maluch, który ostatnio mi się wykluł i już go widać ponad ziemię, a tutaj jest kolejny, który rośnie. I tego już chyba nie będę oddzielać od rośliny, bo o ile maluchów wypuszcza mi mnóstwo, to ze środka nie chcę wypuścić ani jednego liścia. Ale uważam, że no jest to roślina godna uwagi. Jeśli nie posiadacie Sansevierii, to kupcie koniecznie, nie są skomplikowane, mogą stać w trochę ciemniejszych miejscach, wtedy nie będą nam tak intensywnie rosnąć, ale wiecie, jak zapomnicie podlać, nie stanie się nic z nią, ewentualnie nam trochę zasuszy te listki, ale jak podlejemy, ale nie zalejemy, to znowu powróci jej wigor. Słuchajcie, to jest mój kieliszek, który stoi już tu bardzo, bardzo długo, ale to jest tak, listek z tej Sanseverii, który wypuścił mi malucha. To jest Sansevieria Metallica, która również ma dzieciaka, ale on nie chce za bardzo rosnąć. I tam na dnie jeszcze pływa jeden listek ze Sansevierii Star Canary, która wygląda tak. No i to jest taka Sanseveria, która nie chce zbyt wiele robić. Urosła. Ja ją kupiłam mniej więcej o takim wyglądzie z tymi listkami, które były żółte tutaj, były zdecydowanie mniejsze, a wyrosły. Spójrzcie, jaka to jest konkret roślina. Ogólnie te górne liście powinna mieć tak fajnie, delikatnie, delikatnie, no kanarkowo-żółte, no ale one nie są już kanarkowo-żółte. Od zeszłego roku wypuszcza tego liścia. Widzę, że tam w środku jest jeszcze jeden. Nie wiem, czy ja ją przesuszam. No coś ewidentnie robię nie tak. No nie jest wysuszona, bo jak jest wysuszona, to marszczy mi listki i te żółte liście są jeszcze bardziej zielone, więc ona również sobie lubi popić, bo stoi tutaj na parapecie, teraz już tak delikatnie dosięga je słońce. Wyrosła na ogromną roślinę. W ogóle nawet się zastanawiałam, czy tych wszystkich moich Sanseverii nie połączyć w jedną doniczkę, by sobie tak fajnie w takiej podłużnej rosły. Nawet słuchajcie, wiecie, co już byłam bliska kupienia, widziałam taką w Ikei białą, ale okazało się, że ona jest metalowa i ma tylko takie drewniane podstawki czy coś, nie wiem jak to się nazywa. I już prawie ją kupiłam, żeby połączyć wszystkie Sanseverie z tego parapetu i gdzieś się tu ustawić, ale stwierdziłam, że nie, więc nie mam do końca planu. Tu jest, o, tu widzę, że coś mi się nie wyszło i coś mi odpadło, więc będę musiała dosadzić. Tu jest mój miks trzykrotkowy, nie wiem czy wiecie, ale ja uwielbiam trzykrotki. No i jak widzicie, przyjął się. Dla tych, którzy mnie śledzą, to wiedzą, że ostatnio właśnie sobie przycinałam, ukorzeniałam, znaczy nie ukorzeniałam, bo wsadziłam te trzykrotki wprost do ziemi i jak widzicie są dosyć takie jędrne, bujne, czyli większość z nich się przyjęła, gdzieniegdzie są też straty. Jest to taki mój trzykrotkowy miks.
To powinna być trzykrotka Pink Blush, czyli z takimi delikatnymi kawałkami różu, ale no niestety wciąż nie chcę tego różu wypuszczać. Stoisz w domu na parapecie, dosięga już ją delikatne słońce, wciąż nie puszczam. Ja zmiany temperatur wciąż nie wypuszczam mi tych kropek. Po tym, jak ją dostałam od znajomego, no to zaczęła mi wypuszczać te kropki, potem przyszło lato, przestała, więc dosyć skomplikowana sprawa. Aha, i mówiłam, że moje rośliny przejdą prysznic, no to trzykrotki na pewno nie będę opłukiwać wodą, bo jej to tylko może zaszkodzić bardziej niż pomóc. Ona bywa dosyć delikatna, jeśli chodzi o takie sprawy. Wiecie co, o ile ta na przykład Pink Blush nie, ta z białą wariegacją nie, to natomiast ta wężykowata mogłaby to bardzo źle znieść. To jest quadricolor, ale jest to też trzykrotka wężykowata. Gdzieś to doczytałam kiedyś i teraz mi się przypomniało. Olśnienie. Więc raczej nie będę jej prysznicować. Dobra, tu jest moje krzesełko, stoliczek potrzebny chwilowo. Pusta doniczka, bo jedną z trzykrotek podarowałam komuś. Koleżance z pracy, bardzo się ucieszyła, nie ma takiej, nie posiada ani jednej trzykrotki więcej, podarowałam. Tu jest Ludisia Discolor i ona <laughs> stoi tu cały rok, słuchajcie. Tak trochę w kącie, troszkę zapomniana, ale bardzo ładna i godna uwagi roślina. W ogóle przestawię sobie tą Star Green Canary tutaj, żeby nie przeszkadzała. Więc bardzo fajna, ładna roślina. O, dosyć sucho ma, powiem Wam, że ją przesuszyłam. Stoi z tyłu, więc jest, no, dosyć łatwo można ją przesuszyć i właśnie to zrobiłam, więc ona prawdopodobnie ucieszy się z prysznica, bynajmniej pójdzie tak czy siak pod prysznic, wypłuczemy ją, opłuczemy i będzie ładniejsza chyba że nie. Dobra, tak się prezentuje. Fajne, ma ładne te liście, jeszcze u mnie nie kwitła, ja ją dostałam chyba ze szczepek, tak mi się wydaje. Widzę, że wypuszcza jakieś młode listki, więc jest ok. No i to jest nasz szaszłyk, czyli przeniesiona ponownie <laughs> roślina stała trochę na balkonie, znaczy w sypialni, potem na balkonie i teraz przywędrowała z powrotem tu na parapet i jest to, chciałam powiedzieć ceropegia, ale bym skłamała, jest to Crassula Hottentot, właśnie. Crassula Hottentot, która rośnie, kupiliśmy ją w zeszłym roku, ogólnie nazwany u nas szaszłykiem, bo ma takie śmieszne, takie międzywęźle, wygląda faktycznie jak mięsko nabite na patyczek. O, widzę, że dosyć dużo korzeni jakichś tu powietrznych mi wypuściła. Fajna, ciekawa roślina i przydałoby się jej przesadzenie już do trochę większej, bo rozrosła się w ciągu roku. Więc tu by też trzeba było jak przy grudniku <laughs> pomyśleć o przesadzeniu. Tu mam Hoję Crinkle 8 i ona raczej na pewno zostanie tu na parapecie. Bardzo fajna, godna uwagi hoja, która prawdopodobnie, jeśli kiedyś u mnie zakwitnie, jej kwiaty powinny wytwarzać zapach czekolady. Więc czekam, czekam. Cały czas fajnie rośnie, nic się tu nie zmienia i ma takie bardzo grube łodyżki, elegancki kwiat. Odstawiamy. Co my tu jeszcze mamy?
Peperomie, jedna z niewielu, które u mnie przetrwała. Widzę, że teraz dosyć obficie ponownie kwitnie. Spójrzcie, to są jej kwiaty. No nie są jakieś wyjątkowej urody, ale są. Fajna, ładna, długa, również wymagająca przesadzenia. Widzę, że się... Wow, no przyrosło jej się. Ona tak rosła sobie cały czas zwrócona w stronę szyby, no i nieźle jej się tu przybrało. Również przydałaby się jej większa doniczka, może wtedy bym mogła tu jakoś te pędy poukładać i może by się fajnie ukorzeniła mi i coś więcej by tu zaczęło się z góry dziać. Ja ją sobie jakiś czas temu ukorzeniłam, praktycznie z listków, no ale widzę, że to się tak nie za bardzo, nie do końca mi przyjęło. Tu widzę, że o, widzicie? Coś odpadło. No więc trzeba by tutaj coś również, może odstawię na ten bok, pomyśleć o jakimś przesadzeniu, o czymś nowym. Epipremnum. O, patrzcie, nie wiem, czy tu będzie widać. O, nie lubię ich. One nieatrakcyjnie pachnią i pachną. I za każdym razem, jak już się tylko jesień zbliża, to wpadają mi do mieszkania. Tragedia z tymi robakami jest. No dobra. Tu jest moje Epipremnum variegata. Epipremnum pinnatum variegata, które się trochę buja, bo musiałam mu zapewnić osłonkę, żeby łatwiej mi się je podlewało, bo wiecie, roślina bez osłonki, czyli powódź na parapecie lub na półce lub gdziekolwiek to postawicie. Wypuszczę kolejnego liścia. No i tak będzie mi ciężko. O, może tak. Po przestawieniu ją na ten parapet, bo ona wcześniej rosła sobie w witrynce, wypuszczę większe liście i po przyczepieniu do deski w ogóle ona już się, nie wiem, czy to będzie widać, patrzcie, jak się fajnie przyczepiła, nie odchodzi, więc sama już się chwyciła tej deski i po niej się będzie wspinać. Podoba mi się ten efekt tego wspinania po desce. Natomiast to jest jej najnowszy liść, wyszedł praktycznie cały zielony i ma tylko odrobinki bieli. Z tego, co zauważyłam, że ona dopiero tak ładniej się wybarwia po jakimś czasie, że te na przykład liście wyszły już z taką wielką ilością bieli, to od razu było widać, że wychodzi ładny, jasny liść, ale te, które już właśnie nie mają tej naświetlenia, nie posiadają lampy, czyli tego naświetlenia LEDowego, bo w witrynce miałam właśnie tam LEDy, dalej mam. <laughs> No, słabiej się trochę wybarwia, ale za to puszcza mi już piękne dziury po środku liści. Pierw myślałam, że coś ją gryzie, a potem się zorientowałam, przypomniało mi się, że nic jej nie gryzie, spokojnie, nie panikuj. To są po prostu jej wewnętrzne fenestracje, tak ma być. No, więc jest ładna, naprawdę jest ładna. Szkoda, że no szkoda, troszeczkę szkoda, troszeczkę żal, że nie ma już takiej ładnej bieli, ale być może się to zmieni. Jak wspominałam, już troszeczkę słońca trafia na ten parapet. No dobra, odstawiam. Byleby mi się tu nie gibła. W ogóle jeszcze Wam chwilkę pokażę. Patrzcie, jaki tu fajny, długi korzonek puściła.
No i tu z tej strony również. Ok. Stój, maleńka, nie wywróć się, będzie ciężko. Może wiecie co, odstawię ją, bo ona naprawdę <laughs> jest chybotliwa przez to, że ma różnicę dużą w donicy. Philodendron brandtianum. Słuchajcie, ja go przycięłam, bo jakoś miłość. <laughs> No nie chce ze mną żyć, nie chce, ma jakiegoś focha i nie wiem, o co chodzi, więc nawet nie ma tu za bardzo na co patrzeć. Ktoś wspominał, że dobrze jest, żeby miał więcej wilgoci, że nie jest to tak jak z innymi filodendronami, że zauważył to chyba Garten ogrodnik dla zabawy, jakoś tak, że jego filodendron stwierdził, że zauważył to, że powinien mieć trochę więcej, lepiej go podlewać więcej niż mniej, jak na przykład inne filodendrony. Więc zastosuję, bo ja tu już pomysłu na tą roślinę nie mam. Zostawiam, odstawiam, może w ogóle jej zmienię miejsce, żeby na nią nie patrzeć. No i tutaj przechodzimy do maranty. Wysuszyłam ją, musiało słońce ostatnio świecić. No dobra, trzeba koniecznie podlać, sprysznicować i podlać. Ona lubi prysznic i lubi też czasem łapać sobie jakiegoś przędziorka, więc przy okazji sobie ją przejrzę, ale nic tu nie widzę, liście pod spodem są czyste, jest ok, co prawda troszeczkę pozasuszane, no ale jak wiecie, to jest moja wina i w ogóle ostatnio przez przypadek podlałam ją wodą z kranu, a to nie służy dobrze tej marancie. No szkoda. Jest maranta kerchowana variegata, ma tu pięknego liścia. No jest fajna, ale koniecznie do podlania i do prysznica. Co my tu jeszcze mamy? Tak trochę się zakręciłam od razu. Dwie małe Au! Ukułam je. Dwie małe sansewerie, Sanseveria Samurai. Nie widzę, żeby wypuszczała takie dzieciaczki. Przestawiłam ją z najdalszego kąta półki, bo stwierdziłam, że chciałabym, żeby mi trochę podrosła. Widzę, że wypuściła tutaj ogromną ilość korzeni. No nie taka ogromna, ale raz, dwa, trzy, widzę, że trzy, trzy i tu czwarty próbuje się przebić, więc dobrze by było ją również przesadzić. Ale chyba jeszcze to zostawię. Wiecie co, sansewerię mam to do siebie, że im ciaśniejsza doniczka, tym chętniej wypuszczają dzieci, więc na razie na ten sezon ją tak zostawię, jak jest. I moja Sanseveria Starfish. Kupiłam ją z 5 listkami, w tym roku już ma raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9. Słuchajcie, 9. Odstawiłam ją również na półkę, więc troszeczkę się wyciągnęła, ale po powrocie na parapet ma już grubszego tego listka, wypuszcza go grubszego, no i zaszczyciłam je ostatnio ponownie nowym dzieciakiem. Myślę, że już ze 3 albo 4 lub 5 od niej oddzieliłam. Ona cały czas wypuszcza dzieci. No i fajne jest to, że dalej idzie w liście. Więc odstawiam na bok, na pewno wróci tu na parapet, bo raczej jej tu jest dosyć dobrze. Ostatnia roślina, słuchajcie, orchidea, chyba jedna z moich starszych roślin, które posiadam, bo jak zaczynałam, zanim zaczęłam przygodę z roślinami, no to popłynęłam totalnie w orchideę i było ich tu bardzo dużo.
<laughs> Psy mi szczekają, słuchajcie, chyba mój syn powrócił. Więc się nie zdziwcie, jakby jakieś dziwne dźwięki dochodziły, mogą szczekać dziewczynki moje. Więc jak wspominałam, nie wiem, chyba mam ją z 9 albo i 10 lat. Myślę, że jak się przeprowadziłam mniej więcej do Niemiec, to tak sobie zakupiłam orchideę i do dziś ze mną są. I to jest właśnie jedna z nich, która przekwitła. Ta różowa część nadaje się już do wycięcia, z niej nic nie będzie, więc usunę sobie to, bo nie jest to potrzebne. I być może kiedyś ją sobie dosadzę do tych, które mam w łazience. Tam jeszcze mam miejsce, mogłoby tam zagościć i tam mieszkać. Więc słuchajcie, ja się biorę za ogarnięcie tego kurzu, wszystkiego. <laughs> Umycie okna. Przydałoby się zmienić też firanki, ale powiem Wam, że męża nie ma i nie będzie miał kto mi tej listwy ściągnąć, a ja sama sobie nie poradzę. Więc zbieram się za to, później zaczniemy montować sobie półeczkę, może jakiś krótki filmik w międzyczasie wpadnie. No i co? Potem będzie ponownie aranżacja, no bo cóż by innego zostało. Zobaczymy, które rośliny powrócą na parapet, które nie. No troszeczkę mi zeszło, powiem Wam. Zaczął padać deszcz, ale okno umyte. Rośliny opłukane, niektóre poprzesadzane. Tak się teraz prezentuje parapet, niektóre roślinki znikły. No, a tam jest stojaczek z Ikei, całkiem fajnie się prezentuje. Myślę, że teraz pokażę Wam wszystko z bliska. Tak to teraz się prezentuje. Udało mi się umyć okno i słuchajcie, zaczął padać deszcz. Wprawne oko pewnie zauważy, że paru roślin brakuje. No niektóre zmieniły miejsca, jakoś nie pasowały mi do koncepcji. Stojaczek stoi, fajnie nawet wygląda, więc całkiem nieźle się wkomponowuje. To co, może obejrzymy sobie rośliny z bliska. Więc tak jak wspominałam, powiedziałam, że niektóre będą przesadzone i opłukane, więc peperomia już jest w troszeczkę większej doniczce. Tu z góry spróbowałam to tak zakręcić jedną gałązkę, mam nadzieję, że w końcu coś tam od ziemi odbije, ukorzeni się to. Sanseveria Star Canary jest w tej doniczce, co wygląda, no wygląda w niej jak ananas, podoba mi się ten efekt, więc zostawiam ją tak, obok Star Green Granite. Z tyłu również przesadzony Hottentot, krasulka, więc mam nadzieję, że będzie jej dobrze też w tej doniczce. Ja wiem, że powiecie, że za późno na przesadzanie, ale no, trzeba było, to trzeba było. Tutaj miks trzykrotkowy, <laughs> ma fajną osłonkę, słuchajcie, ona jest, no ta osłonka jest, jak to się mówi, no pomóżcie mi, dobra, tak schowam się, żeby mnie aż tak do końca nie było widać, bo ja dziś tak w dresiku, żeby to okno myć, z trzykrotkami. Tutaj mamy sansewerię również, hojka sobie fajnie stoi, druga hoja obok niej, pod spodem.
No, kalatea. Kalatea? Maranta, Boże. Maranta. No i stromantę, słuchajcie, z tego stromantę kiedyś wspominałam, że będę je przesadzać do leczuzy i ono tak wygląda. Dużo liści straciło. Sporo dzisiaj poobcinam, ale tu widzę, że coś nowego wychodzi. Ukorzeniła się nawet całkiem fajnie, bo widać tu od spodu korzonek. No i póki co będzie stać na tym parapecie, ja wiem, kubek tak dziwny trochę, ale niech już tak stoi. Wypuści jakiegoś ładnego liścia, zorientowałam się, że ma przędziorka, musiałam ją gdzieś umyć jeszcze ładnie. Przy okazji olejek nim, wiecie, wyczyścić. No i tutaj mamy epipremnum. Ono tu musi zostać, bo tu dostaje tego światełka. Tu się też opiera ta deska, choć już jest dużo stabilniej, ale i tak to na razie tak zostawię. No i nie ma ze mną grudnika, jednak nie zdecydowałam się go przesadzić. Stwierdziłam, że słuchajcie, no one są w fajnych cenach. On był już ze mną bardzo długo, bo parę lat. No i w sumie miałam do niego duży sentyment, ale no czasem tak jest, że trzeba się jakichś roślin pozbyć. I tak uważam, że jak na mnie to ten parapet jest dosyć pełny, dosyć mocno przepełniony, można powiedzieć, ale mimo wszystko z tym stojaczkiem to się dosyć fajnie komponuje. Raczej nie będę kupować drugiego, miałam taki zamiar, być może ta doniczka, ale chyba na razie to tak zostaje. Satysfakcjonuje mnie ten widok, to zagospodarowanie parapetu, więc póki co tak zostanie. Zobaczymy, jak będą się miały rośliny, bo być może maranta będzie musiała zmienić to miejsce, bo będzie jej tu zbyt ciepło, zbyt dużo słońca od jednak tego wpadającego zimą. No na razie to wygląda tak, myślę, że jest ok. Przygotowałam sobie już clarinervum, żeby gdzieś je przestawić i obtoczyć mchem i zobaczymy, co z tego będzie. No dobra, słuchajcie, bo film będzie totalnie długi. Jak widzicie, okna czyste. <laughs> No dobrze, ja już będę się z Wami żegnać i do następnego filmu. Pa!